Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Maja z Wierzbowej Zatoczki. Witam was bardzo serdecznie w czwartym odcinku drugiego sezonu tej serii i w dzisiejszym odcinku przeżyjemy sobie kolejne rodzinne chwile. Wybierzemy się też do nowych sąsiadów i być może spotkamy się z Michałem w jego domu, bo Maja ma dziś wolny dzień i właśnie dlatego planuje odwiedzić Michała, no i być może odwiedzimy sobie też Emilkę. Także planów mamy dużo, zobaczymy, jak nam się to wszystko ułoży i dlatego od razu przechodzimy do odcinka. Maja zaczęła dzień od niezbyt przyjemnej sytuacji, a mianowicie od telefonu do Marcina, bo postanowiła powiedzieć mu, że kolejny raz zawiodła się na nim, że nawet nie zadzwonił do Magdy z życzeniami w ogóle przez cały dzień, nie wspominając już w ogóle o tym, że się nie zjawił i nie przyjechał do Wierzbowej Zatoczki, mimo że oczywiście był zaproszony i Magda na niego czekała. Marcin prosił o zrozumienie, kolejny raz wspomniał o ciąży Klary i o tym, że ma nadzieję, że kiedy dziecko już się urodzi, to Magda przyjedzie do niego na kilka dni poznać przyrodnie rodzeństwo, no i wtedy Marcin spędzi z nią jakby taki zaległy urodzinowy dzień, no i dodatkowo ma dla niej oczywiście odłożone pieniądze z okazji urodzin i ma nadzieję, że Magda się ucieszy, bo przygotował dla niej naprawdę dużą gotówkę. No i to zdanie bardzo Maję zdenerwowało i powiedziała mu, że Marcin jest głupi, jeśli sądzi, że pieniądze załatwią sprawę, że to był naprawdę ważny dzień dla Magdy i że szkoda, że mimo wieku Marcin nadal nie nauczył się, że nie wszystko w życiu można kupić. No ale niestety Maja nie wie, że całą rozmowę podsłuchała Magda. No i oczywiście bardzo zabolało ją to, co usłyszała. Zabolało ją, że Marcin myśli, że załatwi sprawę finansowo. No i dodatkowo Magdę denerwuje i boli też to, że Marcin nawet nie zapytał jej, czy ona w ogóle chce poznawać to nowe rodzeństwo, a już zaplanował, że Magda ma tam pojechać na kilka dni. No i właśnie tak zasmucona Magda poszła na swój pierwszy dzień lekcji w nowej szkole. Mamy poranek i tak jak Wam mówiłam, Magda jest już w szkole, ale chciałam Wam teraz pokazać, jak prezentuje się jej pokój. Nie wprowadzałam jakichś wielkich zmian, bo chciałabym, żeby Magda tak jakby stopniowo dojrzewała jako ta nastolatka, dlatego też pokój, no jak widzicie, nadal jest różowy.
Ale posprzątałam już zabawki, zmieniłam jej łóżko, zmieniłam biurko. Tutaj sobie mieszka już oczywiście Puciu, bo tak jak Wam mówiłam, no Puciu był tymczasowo w tym pokoju jako taka niespodzianka, no a stałe jego miejsce zamieszkania jest oczywiście przy Magdzie. No i jak widzicie, na ścianie są też już takie pierwsze plakaty edukacyjne, skoro Magda myśli o tej weterynarii. Tutaj pojawiło się nowe zdjęcie z urodzin. No i tak to właśnie wszystko się prezentuje. Zobaczcie, tutaj też są właśnie kartki urodzinowe, ale zostawiłam jednak na ścianach nadal obrazki, które Magda namalowała, jak była dzieckiem. No tutaj też jest ten kotek, tutaj jest lustro, no bo wiadomo, nastolatka, no to lustro ważna rzecz. No i tak to się właśnie wszystko prezentuje. Pokażę Wam też, że ogólnie w domu pojawiły się też już zdjęcia z sesji urodzinowej Magdy. No i tutaj jest takie zdjęcie Magdy z Mają. I tutaj jeszcze mamy też w jadalni oczywiście zdjęcia. I też zdjęcie jedno ma Maria w swoim pokoju tutaj nad łóżkiem. No i ogólnie są też zdjęcia w pokoju Mai. No, tak jak mówiłam, w tym domu zdjęcia zawsze były, no i zawsze będą i po prostu muszą być. Tak jak Wam mówiłam, Maja ma dziś wolny dzień, dlatego posiedzi sobie troszeczkę sama w domu, a my idziemy z Marią za chwilę w odwiedziny do sąsiadów. Bo Maria już dawno dostawała od nich zaproszenie, żeby wpadła z wizytą, bo no, mieszkają oni w Wierzbowej Zatoczce już dłuższy czas i bardzo im zależało na tym, żeby poznać Marię troszeczkę bliżej. No ale jakoś tak ciągle coś się działo w życiu naszej rodzinki i dlatego Maria ciągle odkładała wizytę u nich w domu, ale dziś poczuła, że jest ten właściwy dzień, więc się umówiła i zaraz idziemy. Jeszcze tylko tutaj zajmiemy się Mają. Maja, wiesz co, ja ci tu wiem, że masz dzisiaj wolny dzień, ale możesz sobie troszeczkę poprzeglądać te naukowe artykuły medyczne. No i też poprzeglądaj sobie sieć. Możesz też sobie poprzeglądać fora dla rodziców. No, także tak sobie spędzisz wolny czas, a my z Marią ruszamy w drogę. Jesteśmy teraz z Marią przed domem Anny i Antoniego Lipowskich. Jest to starsze małżeństwo, które, tak jak Wam mówiłam, już od jakiegoś czasu mieszka w Wierzbowej Zatoczce.
I mieszkają oni tutaj z wnuczką, tak, z wnuczką Kornelią.
Huh? Badelja?
Ania i Antoni są tak jakby nowymi zarządcami Wierzbowej Zatoczki i to oni wprowadzili pomysły wszystkich wielkich zmian w miasteczku.
Oh. Boy, Fluffle.
No i też właśnie dlatego chcieli się spotkać z Marią, żeby porozmawiać z nią na temat tych zmian, zapytać jej o zdanie i może o jakieś nowe pomysły. Dlatego Maria, zapukaj do drzwi. Zobaczcie zresztą, że Ania i Antoni mieszkają naprawdę blisko nas, bo tutaj jest zaraz nasz dom, no a tutaj właśnie jest dom Ani i Antoniego, także proszę wejdź. Wchodzimy, no i teraz dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy. Czy ktoś na przykład tutaj jest na parterze? O, zobaczcie, jednak jest pani Ania w domu i wyszła tutaj przywitać Marię, także przyjazne powitanie oczywiście. <laughs> Tak, dzień dobry pani Aniu.
Ah, Sul. Dag dag.
Rodzinna, schludna i wesoła, no super, super cechy, bardzo takie podobne do cech Marii, także może tutaj no, będą miały wspólne tematy.
Tubi Yix. Flimda? Ah, Grabes Predishay. Ah, Ichuta Zarnoi.
Pochwal dom.
Exenoi Zont?
O, tutaj właśnie zobaczcie, to jest Kornelia, przyszła, tak, też się z nami przywitać, także przyjazne powitanie.
Wasusa! Dag dag. Baline!
No i jak widzicie, są tutaj zwierzaki, jest Fiona i są też inne zwierzaki, których no nie będę teraz szukać.
Doba Harpik. Sul Sul. Sharba.
Może wiecie co? Oj tak, zobaczcie, ile tutaj się dzieje. Czekaj, to jest kotek Tymek, tak, to jest Tymek. Może chodźcie sobie porozmawiać w salonie. O, tak. No i jak widzicie, dużo jest tutaj zwierzaków, dlatego że cała rodzina Lipowskich chętnie adoptuje wszystkie bezdomne zwierzaki.
Luna.
No i po prostu tworzą też dla nich czasami dom tymczasowy, bo Kornelia ogólnie pracuje w klinice weterynaryjnej, która jest w centrum Wierzbowej Zatoczki.
Ah, Jessene Lanaga. Kiralu. Oh. And Fabi Narble. <laughs> Ichuta Zarnoi. Shabadu. Cueva Vora.
Na pewno sobie ją też w przyszłości zobaczycie.
Tubi Yik. Onaya.
No i właśnie dlatego jest tutaj tyle zwierzaków.
Davishi Slekam. Kuya.
No i cóż, porozmawiaj o zmianach w sąsiedztwie właśnie, dokładnie tak, dlatego że Ania i Antoni mieli tak jakby plan, żeby poprosić Marię o założenie klubu seniora w Wierzbowej Zatoczce.
Rezo Zarbo. Dabishi. Befite Shamagra. Drinoi Foibi. Rinshu. Quetzalcoatl. Cueva. Fribs Kubero.
Bo tuż obok domu naszej rodzinki Maj jest taka parcela, która właśnie została stworzona z myślą o takim klubie seniora.
Come Zipanark. Melpa. Companolfi.
No i nasi sąsiedzi chcieliby, żeby to właśnie Maria była jego założycielką.
Schwabi Glarfliesnock. Orabay.
No bo Maria jakby mieszka w Wierzbowej Zatoczce dłużej niż oni, jest tutaj też powszechnie lubiana i szanowana.
Injame Panzo. Oh. Dugma. Intabili.
No i dlatego Ania i Antoni pomyśleli, że to dobra myśl, aby to właśnie Maria została założycielką takiego klubu.
Melpa. Companolfi. Dugma. Intabili. Ribs.
Tutaj widzę, że Cornelia ogląda telewizję, dobrze.
Kubarao.
Może byśmy jednak przyszły na górę, co? Może rozmawiaj tutaj. O tak, rozmawiaj tutaj, no bo na pewno Ania chciałaby, żeby Maria poznała jej męża, dlatego no zaprosi ją oczywiście na piętro, na górę. Tak, no i proszę, Maria to Antoni, mój mąż.
Ichuta Zarnoi. Tuba Dubrig.
Przyjazne powitanie, musimy się oczywiście z nim przywitać, tak właśnie wygląda Antoni.
Fazunia. Shoib.
No i tutaj w tle widzę, zobaczcie, tak jest Zuzia, zobaczcie, taka kotka Zuzia. O, Antoni uwielbia naturę, jest wesoły i jest aktywny. Super. No to tak, może sobie właśnie teraz porozmawiaj. <clears throat> Obraź mówiąc o ogródku, nie, nie, nie. Porozmawiaj o pogodzie po prostu. Może poplotkuj też chwilkę, Maria.
Dag
Benib Nitva.
Hana Klex.
Też oczywiście pochwal dom.
Guma.
No i powiedz, Maria, że oczywiście, no skoro wpadli na taki pomysł takiego
Fina. Shies.
Doba Harfin.
klubu seniora w Wierzbowej Zatoczce, no to ty oczywiście uważasz, że jest to świetny
Mopsy.
Shabadoo.
pomysł i że ta parcela naprawdę jest taka no, odpowiednia. Zresztą mogę wam ją pokazać tak z daleka, bo ona znajduje się tutaj zaraz. O, zobaczcie, to jest właśnie taka jakby siedziba klubu seniora w Wierzbowej Zatoczce. Jest tutaj miejsce do uprawy warzyw, owoców, miejsce do sprzedaży plonów, tutaj miejsce na ognisko, huśtawki, sztalugi. W tym budynku jest ogólnie takie miejsce na spędzanie wolnego czasu, żeby sobie można było posiedzieć, pograć w karty. No, także takie właśnie tutaj mamy miejsce. No i właśnie o to miejsce chodziło Antoniemu i Ani, żeby Maria no, miała w tym swój udział.
Kubarao. Oh. Oh. Rimpolbana. Roshi.
Także skoro już trwają dyskusje na ten temat, no to nie będziemy czekać i po prostu założymy sobie od razu taki klub.
Ima. Oh, Quexivora. Ah.
No i gotowe, tak to wygląda. Mamy klub seniora tylko na zaproszenie. Założycielką jest Maria, członkowie to Anna i Antoni. Jeśli chodzi o zasady rekrutacji, no to oczywiście trzeba być seniorem, skoro jest to klub seniora. Zajęcia klubowe jak na razie nam wybrałam: pielęgnuj ogród, relaksuj się przy ogniu, graj w karty, słuchaj muzyki i grilluj. No a siedzibą klubu jest właśnie ta parcela, którą Wam przed chwilą pokazałam, czyli osiedlowy park seniora. No i super, także Maria, gratulacje, Maria założyła klub seniora.
Chips to be yicks. Too brew.
Pora rekrutować nowych członków i ruszyć w miasto.
Fribs Kubarao.
Okej, super.
Kizipa Nor.
No także główny cel naszej wizyty został wykonany, został spełniony.
Hobney Narble.
Myślę, że no, dostarczy to na pewno Marii nowych zajęć w życiu, nowych znajomości. No i poza cukiernią też będzie no, miała po prostu jak spędzać wolny czas.
Zipa Nork. Ura Taboy.
No i tak sobie Maria rozmawia na temat tego klubu.
Ooh, Schwabi Glarfweeza.
Jest naprawdę bardzo miła atmosfera. Widać, że Maria czuje się w tym towarzystwie bardzo dobrze, także pochwal.
Kazita Nork.
No i poschlebiaj, ale właśnie po pierwsze, Maria, jesteś troszeczkę głodna już, a po drugie Magda wróciła do domu ze szkoły, więc my też już musimy wracać.
Chibadoo Yep. Kazipa Nork. Chibadoo. Eh, Bubadoo Grebe.
Także dziękujemy bardzo za bardzo mile spędzony czas, za miłe towarzystwo. Widzimy się oczywiście na spotkaniu naszego klubu, które zorganizujemy no za jakiś czas.
Kebene Lobo Bifala Narble.
I co? No, dziękujemy i uciekamy do siebie do domu. Jesteśmy w domu, Maria idzie sobie zjeść sałatkę. Widzę, że Maja sobie tutaj parzy zdrową, zieloną herbatę. No a Magda już, tak jak wam mówiłam, wróciła ze szkoły, no i jest niestety troszeczkę smutna.
Macanerf Pogim.
No i postanowiła wygłosić do siebie przemowę motywującą, żeby poprawić sobie humor, żeby poczuć się lepiej, no i przestać myśleć o tym, co usłyszała rano po prostu.
Tobin. Uchi. Ratza. Oh, Pardue, Pardue.
No i w ogóle w końcu możecie sobie zobaczyć, jak wygląda Magda, możecie sobie zobaczyć ją z bliska. No i moim zdaniem jest śliczna i naprawdę bardzo fajnie mi się z nią pracowało, bardzo fajnie mi się ją przebierało. No i jak widzicie, postanowiłam dodać Magdzie trądzik, dlatego że pomyślałam, że to po prostu no, jest takie nastoletnie i bardzo pasuje ogólnie mi do nastolatki też fajnie. W Simsach po prostu odróżnia grupę wiekową nastolatków od młodych dorosłych, dlatego właśnie Magda ma trądzik. No i jeśli chodzi o strój, no to po prostu wygląda no, normalnie, zwyczajnie. Ma trampki, dlatego że trampki mi się kojarzą po prostu z Mają. Jak być może pamiętacie początek pierwszego sezonu, no to właśnie Maja uwielbiała swoje trampki, kiedy była nastolatką, no i dlatego Magda też ma trampki. Jasne dżinsy, taka luźna taka koszulka, bluza z kapturem. No i właśnie tak wygląda Magda. Dobrze, no coś widzę, że ta przemowa motywująca nic ci nie pomogła. Widzę też, że jesteś zmęczona, ale nie możesz iść spać, dlatego że musisz zająć się Puciem, bo on ma tutaj uwagę niską, także poobserwuj go. No i skoro jesteś faktycznie zmęczona, no to kiedy już zaopiekujesz się swoim zwierzakiem, no to faktycznie może się chwilkę zdrzemnij. No bo później musiałabyś jeszcze, Magda, lekcję odrobić, wiesz, no bo skoro nowa szkoła, nowy etap edukacji, tak właśnie, no to musisz koniecznie te lekcje odrobić. Widzę, że Maja wypiła już herbatę. Tutaj w ogóle jest popcorn z serem, który też przygotowała Maja. No widzę, że zamiłowanie do popcornu chyba zostało jej po Heniu. A Maria, jak się czujesz? Maria była w łazience i teraz idzie sobie poczytać książkę. No dobrze, także super. O, widzę, że polubiłaś ten fotel bujany. No świetnie, Maria. Bardzo się cieszę, także ty sobie tutaj czytaj.
Bomzoy Felinos. <laughs>
No i widzę właśnie, że Maria też myśli o tym popcornie, także no wydaje mi się, że pomyślała dokładnie to samo co ja, że po prostu no Maja, córeczka tatusia, tatuś kochał popcorn, <laughs> więc Maja też kocha popcorn. Okej. Maja tutaj zajrzała do Magdy, ale zobaczyła, że Magda śpi, więc no nie chce jej przeszkadzać. No i Maja też ma plany właśnie swoje na dzisiejszy dzień. Tak jak wam mówiłam, planowała odwiedzić Emilkę, no i odwiedzić też Michała, więc może po prostu właśnie teraz jest odpowiedni moment, żeby Maja po prostu realizowała swoje plany, dlatego że Magda śpi, Maria czyta sobie książkę, wszystko w domu jest w porządku, więc ruszamy w drogę i widzimy się już u Emilki. No i jesteśmy na miejscu, tak prezentuje się dom Emilki i Tomka. No i w ogóle zobaczcie, tutaj jest ich pies. Tak, zobaczcie, to jest Aza. Aza jest psem policyjnym, ale mieszka sobie właśnie z Emilką i z Tomkiem. No i jest ogólnie przekochana i bardzo mądra, no i właśnie <laughs> zrobiła dwójeczkę, ale dobra, nieważne. Cześć, Emilka. No, pokaż się, pokaż się, ślicznie wyglądasz w tej ciąży, naprawdę.
Yanabi.
Cześć, jak się czujesz?
<laughs>
Mamy nadzieję, że dobrze. No, usiądźcie sobie tutaj. Mam nadzieję, że sobie usiądziecie. No, usiądźcie, porozmawiajcie.
Gorba. Oh. <laughs> Babish.
No i ja wam pokażę tak szybko z góry. Tak właśnie mieszka Emilka i Tomek. Tutaj już jest gotowy pokój dla dziecka. No i widzę, że Tomek sobie pływa w basenie, tak, bo no, Emilka i Tomek mają też duży, duży ogród, no bo mają też dużego psa, więc pies musi się wybiegać.
Ah.
No i dlatego właśnie z myślą o Azie zorganizowali taki duży dom.
Fibane. Vobi Ibsa Bibdo. Quest. Miss Stevie Flina.
Widzę, że tutaj Michał zaprasza nas na randkę.
Shelsh.
Nie, Michał, my do ciebie przyjdziemy za chwilę.
Snubara. Dubnatimfi.
Poczekaj, tylko porozmawiamy sobie z Emilką, upewnimy się, czy wszystko u niej i u Tomka w porządku, jak się Emilka czuje.
Watanini Cha. Kimia Pafin. Dumpa. Atanabi. Githruya Rolshba. Quexenas. Campini.
No, wygląda na to, że wszystko jest w porządku, że Emilka czuje się naprawdę dobrze, tylko musi do toalety.
Dag Dag. Nukum Kalay. Yum Safrita.
No tak, dobra, Emilka, to cię nie zatrzymujemy. Tutaj Tomek prawie posprzątał.
Sistine Nah.
Cześć, Tomek, porozmawiaj z nim o zainteresowaniach, no bo właśnie pływał w basenie, więc no możemy go zapytać, jak tam mu się pływało, czy wszystko w porządku, jak mu tam idzie w pracy.
Kendo. Gibbs. Harsagop Grabe. Varnoi.
Tutaj była właśnie ożywiona rozmowa.
Dina Flim.
A może właśnie zapytaj o zawód, tak. A w ogóle właśnie jeśli chodzi o zawód, to Emilka zmieniła pracę, dlatego że
Banka Flips. Kudos.
Exenoi Zons?
w pierwszym sezonie Emilka też była policjantką, tak samo jak
Wasusa!
Alphanes.
Tomek. No ale jednak stwierdziła, że to nie jest jej droga w życiu i Emilka została programistką.
Swepsuflo. Suma Roy. Bit Wicks. Me Chow. Vimoisa.
No, dobra.
K West.
Także my tutaj już wiemy, że z Emilką jest
Jabe Sturka.
Subao Havery, Umfront Nibahana.
wszystko w porządku, że dobrze się czuje, więc obejmiemy ją sobie, no i będziemy uciekać do Michała.
Kanumi, Merkel Zero?
No Tomek, tutaj posprzątaj te śmieci, bo na wejściu tak naprawdę to brzydko to wygląda.
<laughs> Floopy, Polino!
No, także Emilka, trzymaj się, trzymaj się zdrowo, dbaj o siebie.
Rezo Tharbo, Dabishi, <laughs> Nibalo Noyam, Bembi Shelbo, Befite Felka.
Myślę, że tutaj Emilka nam teraz też dziękuję za odwiedziny, za wizytę. No i cieszy się w ogóle, że Maja ją odwiedziła.
<laughs>
No, także Emilka, trzymaj się, a my uciekamy do Michała.
Ah.
No i Maja już dotarła na miejsce, jest z Michałem.
Doish. Devatreu.
No, musimy się oczywiście z nim przywitać.
Soida Shimibaye. Dabo. Mm.
Zapytamy go też może, jak tam minął mu dzień, czy wszystko w porządku w pracy i ogólnie.
Topes. Larva Twe. Scripto Narch.
No właśnie, także porozmawiaj o pracy, potem pogładź go po policzku, może tak w ogóle usiądźcie sobie razem
Borad. Exinta. Orse.
Rinshu, Quex Was,
i sobie tutaj porozmawiajcie. Nie stójcie, tak? No i właśnie jeśli chodzi o dom Michała,
Oh.
Tribna Luma,
to tak on się prezentuje. Zdobyte odczucie, bardzo doceniam to, że znajdujesz dla mnie czas, zależało mi, żeby ci o tym powiedzieć.
Nurture
Okej. No, tak się właśnie prezentuje dom Michała, taki mały, no bo on tutaj mieszka sam.
Lurkle Vera, Kiarva Lonse, Bob.
Tutaj jest taki malutki, malutki ogródeczek, miejsce do ćwiczeń. No, tak to wszystko wygląda.
Dabo.
No tutaj buziaczki, buziaczki, okej, także poflirtuj. No i co? Myślę, że sobie zostawimy ich może samych, także no.
Oh. Mobsy Grosh? Avinde.
No. Także Maja może tutaj zostanie sobie na razie, tak jak ja
Zephi. Washinoibo.
Ah.
mówiłam, a my sobie tam jeszcze zaraz wrócimy do domu, zobaczymy jak się ma Maria i Magda, czy ona tam, wiecie, lekcję odrobiła i tak dalej.
Wabatu?
No, także Maja, my cię tutaj zostawiamy razem z Michałem i uciekamy. Widzę, że Maria jest w łazience i planuje wziąć sobie kąpiel. A Magda, co robisz? Co robisz, co robisz, Magda? Przeglądasz sobie sieć. No okej, w porządku. Ale właśnie wyraź melancholijne myśli. Tak, myślę, że to jest dobry moment, żebyś sobie mogła popisać w pamiętniku. No, żeby po prostu <laughs> przelać na papier wszystkie te emocje, które w sobie masz, to całe rozczarowanie, które cię rano spotkało.
No i ten cały smutek, tak? No także Magda, to jest dobry plan, żebyś napisała i właśnie przed chwilą wydaje mi się, że to był właśnie taki wyraz, że ona po prostu nie może w to uwierzyć, jak Marcin mógł wpaść na to, żeby pomyśleć, że pieniądze wszystko załatwią i że jak daje jej dużą gotówkę z okazji urodzin, no to wszystko będzie wyjaśnione. Także Magda, schowaj sobie do wyposażenia ten pamiętnik, no i jeszcze musisz sobie odrobić lekcję, a potem, skoro masz no, zabawę tak na niskim poziomie, to pójdziesz sobie pooglądać telewizję, a potem pójdziesz spać. Ale to już zrobisz sobie sama.
Oh, Yasmin.
I skoro Magda sobie już odrabia lekcję, to ja będę kończyć dzisiejszy odcinek. Dużo się działo, poznaliśmy nowych simów, nowych sąsiadów, założyliśmy klub, poznaliśmy nowe miejsca, no i oczywiście upewniliśmy się, że u Emilki i u Tomka wszystko w porządku. Maja spędziła miły wieczór z Michałem, także no, dużo się działo, tak jak już mówiłam. Jak zawsze mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce.
Herchub Adunda.
Pa, pa!